To od razu na rządowy z nim, bo ty nie chcesz się z nim tak pierdolić, że on będzie na radzie.
Ka kamerkę wszystko włączyłem, bez, bez, bez lipy. Będziemy mieli pamiątkę. <laughs>
Zdjęcie sobie z nim pierdniemy, chodźcie.
Piąt.
Dobra, zatrzymuj.
Nie myję się, proszę tego.
Zatrzymuj się tu, pierdolę tą, pierdolę tą tamę, kurwa. Nie będziemy się bawić w to.
Tak?
Ta.
No tu, tam jest taka ładna skałka.
O, jest, dobra.
Ej, poczekaj, dawaj tu na dół, na dół, na dół, dawaj na dół, tu jest, tu jest y, ten. Poczekaj, do, dobrze pamiętam, to tu jest fajna trasa. O właśnie, co?
To jedź, kurwa.
No cofaj, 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 cofaj.
O.
Zobacz, co tutaj jest.
Dobra, wysiadamy, chłopaki.
Pamiętam te miejsce. Dobra, zajebiście, pozdro.
Dobra, na nagrałem wszystko.
Dobra, pozdro, kurwa.
Narządowy!
Chłop nie miał telefonu, wszystko jest nagrane, dzięki.